Troszkę się pogubiłem, ale już postaram się pokazać ten projekt, o który mi wcześniej chodziło. Proszę bardzo. Projekt ten ma, jest podzielony na dwie strefy cieplne, dlatego że istniejące na rynku programy liczą zapotrzebowanie energetyczne w trochę inny sposób niż my. Do jednej strefy należy sypialnia, łazienka, przedsionek, hol, pokój dzienny i pokój taki normalny. Do drugiego, do drugiej strefy cieplnej należy garaż i pomieszczenie techniczne. My skupimy się na obliczeniach dla tej pierwszej strefy, czyli strefy mieszkalnej, jak widać. Wróćmy do naszego programu. Ja nie pokażę teraz całego procesu wprowadzania danych dla tego budynku, dlatego żeby zajęło nam to bardzo dużo czasu. Niemniej jednak postaram się zrobić parę mniejszych przykładów. Potem wczytam gotowy projekt, który wcześniej sobie wczytałem, czy który wypełniłem danymi i zobaczymy sobie końcowy efekt. W projekcie mamy, że stacją meteorologiczną najbliższą budynkowi jest stacja w Warszawie. Wybierzmy sobie województwo mazowieckie i mamy najbliższe rozpatrywane budynkowi miasto, czyli Warszawa. To jest stacja meteorologiczna na Okęciu. Mamy współczynnik zacienienia. W projekcie W projekcie niestety nie mogę znaleźć takiej danej na temat współczynnika zacienienia. Te pole jest wypełniane przez audytora, który widzi, w jakim miejscu położony jest budynek. Ale zobaczmy, co możemy sobie wybrać z tabelki. Mamy tutaj jakieś niewiele mówiące nam wartości, ale możemy posłużyć się naszym ulubionym przyciskiem wykryj. Klikamy więc sobie w przycisk. Sprawdzamy, czy rozpatrywany budynek dominuje nad krajobrazem. No nie bardzo, jest to domek jednorodzinny. Czy w otoczeniu budynku znajdują się inne budynki lub elementy zieleni? Znajdują się. Czy otaczające elementy przysłaniają budynek? Nie, ponieważ to są elementy zieleni typu iglaki wysokości jednometrowej i nie przysłaniają budynku. No, widzimy, że współczynnik zacienienia został zaklasyfikowany jako współczynnik do budynków w miastach w otoczeniu budynków i jego wartość wynosi zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć. Klikamy OK, widzimy, że przesunęła nam się tutaj wartość. Mamy temperaturę pomieszczeń. Jest to domyślna temperatura pomieszczeń ogrzewanych w budynku. Po raz kolejny możemy sobie otworzyć tabelkę. No, możemy sobie ją otworzyć, ale możemy też posłużyć się naszym ulubionym przyciskiem wykryj. Klikamy sobie w przycisk wykryj. Mamy pytanie, czy w pomieszczeniach budynku ludzie przebywają więcej niż kilka godzin dziennie? No pewnie, chociażby podczas snu. Czy ludzie przebywający w pomieszczeniach ubrani są w okrycia zewnętrzne? Nie, jest to dom jednorodzinny, więc po co? Czy pomieszczenie przeznaczone jest do przebywania ludzi bez odzieży? Nie, no nie wiem.
Budynek został zaklasyfikowany jako pomieszczenie. Oj, musiałem coś źle odpowiedzieć, może przejdźmy jeszcze raz ten proces. Czy pomieszczenie budynku ludzi więcej niż nie tak? Nie. Nie. Czy pomieszczenia wymagają podwyższonej temperatury, na przykład suszarnie? Nie. Mamy dwadzieścia stopni, jest to standardowa temperatura dla pomieszczeń przeznaczonych do przebywania ludzi bez okryć zewnętrznych, nie wykonujących w sposób ciągły pracy fizycznej. Klikamy OK. Mamy coś takiego jak współczynnik przewodzenia gruntu, też nie wiemy, co to jest, ale ponieważ jest tutaj znowu wpisana wartość, jest to domyślny współczynnik i myślę, że możemy go zostawić. Przejdźmy sobie do zakładki przegrody. Jest to miejsce, gdzie definiujemy sobie przegrody, z których składa się budynek. Popatrzmy sobie, wróćmy do projektu. Wróćmy do projektu. Mamy tutaj projekt. I w projekcie mamy zdefiniowane przegrody. Jest tu taka przegroda jak ściana zewnętrzna, zbudowana z tynku gipsowego, muru z betonu komórkowego, wełny mineralnej, tynku mineralnego. Dla tej ściany zewnętrznej mamy tutaj dany współczynnik obliczony właśnie w tym miejscu. Zobaczymy, czy nasz program liczy w podobny sposób. Dodajemy sobie przegrodę. Domyślnie dodaje nam się przegroda zwana ścianą zewnętrzną, czyli dokładnie taka ściana, jaką mieliśmy w projekcie. Mamy tutaj pole, gdzie możemy sobie zdefiniować materiały. Dodajmy te materiały. Mamy tabelkę z materiałami. Pierwszą pozycją był tynk gipsowy. Co my tu mamy? Mamy tynki. Tynki znajdujące się w jednej normie i w drugiej normie. Wybierzemy sobie tynk gipsowy, prawda? Mamy tutaj kilka pozycji, natomiast wybierzemy może ten. Mur z betonu komórkowego. Myślę, że będzie się znajdywał gdzieś tutaj. Mamy mur z betonu komórkowego pięćset. Jest taki mur. Dalej. Wełna mineralna pewnie będzie się znajdowała w materiałach izolacyjnych. Jest. Mamy tutaj wełnę mineralną. Dodamy sobie wełnę mineralną. Tynk mineralny. Tynk mineralny jest nazywany też gładzią cementowo-wapienną, więc ją wybierzemy. Mamy więc dodane wszystkie materiały, z których składa się nasza ściana. Podajmy ich grubość. Pierwsza grubość to jest jeden centymetr. Druga to jest dwadzieścia cztery centymetry. Grubość wełny mineralnej dwanaście centymetrów i ostatnia grubość pół centymetra.
Co się teraz stało? Zdefiniowaliśmy sobie ścianę zewnętrzną o nazwie ściana zewnętrzna w symbolu S Z jeden. Możemy sobie na bieżąco zmieniać, na przykład S C Z jeden. Widzimy, że zmieniła nam się ta ściana też na liście. Co się stało po dodaniu materiałów? Mamy grubość całej ściany, mamy tutaj współczynnik będący oporem cieplnym oraz współczynnik przenikania ciepła przegrody, który wynosi nam dwadzieścia dwa waty na metr kwadratowy Kelvin. Zobaczmy, ile wyszło w projekcie. No i widzimy, tutaj mają precyzję do trzech miejsc po przecinku, ale jest po zaokrągleniu wyjdzie nam tyle samo. Przejdźmy sobie dalej. Mamy tutaj, prawda, zdefiniowanych kilka przegród. Między innymi są to oprócz ściany zewnętrznej, ściany wewnętrzne, dachy, stropy, ale także okna i drzwi. Ponieważ najwięcej różnic mamy w wybieraniu okna między... Wybierzemy sobie okno. Pojawiają nam się jakieś współczynniki, prawda? Mamy tu narzucony współczynnik przenikania, yy, mamy współczynnik przepuszczalności promieniowania słonecznego szyby i udział pola powierzchni przeszklonej do całkowitej. To są podstawowe wartości yy, potrzebne nam do wypełnienia, by obliczyć współczynnik zapotrzebowania budynku na energię, dlatego że przez szybę wnika nam ciepło i światło słoneczne.